Witam, z tej strony Shaggy. Oczywiście to jest kanał Ciemna Strona Giercowania. Dziś przedstawię Wam taki szybki unboxing, rozpakowanie urządzonka oraz test w grach urządzenia o nazwie FRITZ Powerline tysiąc E. Od razu powiem, do czego to urządzenie służy. Na pewno zdarzają Wam się przypadki w mieszkaniach, w domach, że macie takie miejsce, gdzie nie możecie dociągnąć sobie kabla. Oczywiście są wszelkiego rodzaju urządzenia Wi-Fi, na Wi-Fi grać się też da i to na tych nowych routerach mm, w miarę stabilnie, ale i tak nic nigdy nie zastąpi kabla, tak? Ale tego kabla nie wszędzie się da dociągnąć. Tak jak w moim przypadku, ja mam nie taki niezbyt najnowszy router, dość, dość, dość dobry technologicznie, ale jednak jeśli wiele urządzeń e, korzysta naraz e, z tego Wi-Fi, to dla osoby, która na przykład siedzi na laptopie i gra czy w Counter-Strike'a, czy w jakąś inną gierkę, e, są odczuwalne czasami dość mocne lagi i to przeszkadza. No, przykład, ktoś gra, a na dwóch telefonach komórkowych lub na tablecie ktoś puści YouTube'a, jakiegoś, nie wiem, Twitcha odpali streama i już jest e, gracz niestety e, pogrzebany. Nie wszędzie e, niestety w mieszkaniu da się czasami dociągnąć ten przewód i to urządzenie, jako że jest to urządzenie, które e, gwarantuje nam stworzenie w obrębie naszej sieci elektrycznej sieci LAN o prędkości gigabita, to jest naprawdę bardzo szybko, daje nam taką możliwość, że taki gracz będzie podłączony bezpośrednio do naszego routera, tak jakby po kablu, mimo że ten kabel nie jest do niego fizycznie dociągnięty. Rolę kabla spełnią tutaj u nas dwa urządzenia i nasza sieć elektryczna. Jak to się prezentuje, już Wam pokazuję. Urządzenie oczywiście jest w takim małym, kompaktowym pudełeczku. Na pewno będzie to przyjazne dla kogoś, kto to urządzenie będzie zamawiał. No wiadomo, im mniejsza paczuszka, tym mniejszy koszt przesyłki. No i nawet jak ktoś później takie pudełko gdzieś będzie chciał sobie zachować, to też mu gdzieś tam w szufladzie czy w półce dużo miejsca nie będzie zajmować. To jest urządzenie testowe, więc zawartość może się nie zgadzać z urządzeniem, które kupicie. Gdzieś tam sobie w sklepie czy, czy wysyłkowo. To jest urządzenie rozsyłane do testów. W środku znajdziemy dwie książeczki i urządzenie. Pierwsza to jest oczywiście instrukcja obsługi, konfiguracja i obsługa.
Tak jak mówiłem, urządzenko, urządzonka widać są niewielkie, pudełeczko też jest niewielkie i na pewno, tak jak mówiłem, komuś w szufladzie wiele miejsca nie zajmie. Instrukcja jest naprawdę przejrzysta, chociaż jest to urządzenie z typ, typu podłącz i zapomnij, nic tu nie trzeba praktycznie ustawiać, bo ono jest od razu gotowe do użycia, ale w instrukcji jest to pokazane dla osób, które na przykład miałyby jak, jakikolwiek tam kłopot. Tutaj jest punkt po punkcie w języku polskim wyjaśnione wszystkie jakieś zawiłości i rzeczy, które mogą nam wystąpić niespodziewanie, są opisane. Tutaj dodatkowo jest książeczka taka reklamowa. FRITZ to jest producent urządzeń sieciowych do, do, do domu, do, do wszelkiego rodzaju właśnie sieci komputerowych. Mamy tutaj routery, telefony, właśnie rozszerzenia sieci Wi-Fi, wzmacniacze, nasze FRITZ Powerline, no wiele, wiele różnych urządzeń ta firma produkuje. A my, my zajmiemy się naszym <clears throat> Powerline'em tysiąc E. Jest to takie kompaktowe pudełeczko, <clears throat> z którą, które oczywiście będziemy podłączyć do kontaktu. Wygląd jak wygląd. Ładny, ładny, ładnie wykonane. Nie czuć tu żadnego tętnego plastiku. Na dole był LAN do podłączenia naszego kabelka sieciowego. Drugie urządzenie oczywiście identyczne, bo ono niczym się nie różni. Także nie ma też różnicy, które w które gniazdko pójdzie. One ze sobą się komunikują automatycznie. Dodatkowo są dołączone tutaj przewody, do podłączenia, jeżeli byście nie mieli do podłączenia do waszego komputera, do jednego urządzenia, a do drugiego do waszego routera, czy też bezpośrednio do modemu, który rozdziela wam internet, to w zależności już jaką, jaką konfigurację sieci w domu posiadacie. Tak się prezentują te urządzonka. Pudełeczko zamykamy. Także ładnie wykonane. Nic tu więcej od takich urządzeń chyba wymagać nie, nie trzeba, tym bardziej, że one gdzieś tam w gniazdkach będą podłączone na ścianie, czasami gdzieś tam za drzwiami, za półką. Także czasami nawet nie będą widoczne, tak jak w moim przypadku w domu. Mamy tutaj diodę Power, LAN, Power Line Security to jest też dodatkowo przycisk. Power sygnalizuje nam wiadomo włączenie, LAN podłączenie do LANu i Power Line Security to jest przycisk do włączenia, wyłączania yy, szyfrowania między dwoma urządzeniami, ale także chyba jak się dłużej przytrzyma, z tego co czytałem w instrukcji, to można zresetować urządzenie. Także fizycznie, mechanicznie też można to obsłużyć. No i chyba to tyle. Przejdźmy do następnego zagadnienia, a mianowicie do podłączenia tego wszystkiego do gniazdek elektrycznych.
Urządzenie podłączamy standardowo do gniazdka naszej sieci elektrycznej. Tutaj jest jedyny mankament, który wykryłem. Urządzenie jest dość wysokie u góry i w moim wypadku, gdy mam tutaj jeszcze drugą wtyczkę włożoną, nie da się tego docisnąć do końca, więc w ten sposób odpada. A mam tutaj podłączoną po prostu zwykłą listwę przeciwprzepięciową zasilającą. No przydałoby się, żeby to na górze chociaż było troszeczkę mniejsze. No ale trudno. Producent nie zaleca jakichś tam przedłużaczy przejściówek, ale przez taką małą, yy, yy, tak zwaną złodziejkę, yy, bez problemu to podłączę. Myślę, że nie zakłóci to mocno yy, działania urządzenia. Chociaż w instrukcji było napisane, że, że można też na przedłużaczach, byleby tylko nie na listwach przeciwprzepięciowych. Tam jest parę zasad jeszcze można zachować, ale to wszystko znajdziecie w instrukcji. To bezpośrednio podłączam oczywiście do mojego routera. Kabelek biegnie z routera do urządzenia i w ten sposób już moja sieć elektryczna. Urządzenie się skomunikowało z drugim urządzeniem, bo zapaliły się wszystkie diody, szczególnie ta dioda L A N. I już z urządzeniem yy, drugim, które jest w drugim pokoju, tutaj, tutaj zagrzebane za ścianą, za szafą, jest skomunikowane. I z tego urządzenia kabelek też leci bezpośrednio do, widzicie na dole, bezpośrednio do komputera, który znajduje się tutaj. Leci sobie tutaj tako normalnie kabelek wpięty <clears throat> do laptopa nie pierwszej młodości, ale nadającego się jeszcze do grania. On jak dotychczas właśnie wszystko odbywało się na Wi-Fi i czasami były kłopoty. Teraz będą testy bezpośrednio na kablu. W każdym razie nie mogłem dociągnąć do tego pokoju przewodu bezpośrednio, bo wymagałoby to albo przeprowadzenia przewodu pod podłogą w suficie, albo po prostu z tego miejsca, gdzie mam to, przez dwa kolejne pokoje musiałbym naokoło kabel przepuszczać, także jak dotąd odbywało się to wszystko na Wi-Fi, tu niestety były kłopoty, tak jak powiedziałem na początku. Gdy grało się na tym laptopie i ktoś korzystał na komórce, na przykład oglądał filmy na YouTubie, przeglądał jakieś strony, to były odczuwalne niestety lagi. I najlepszy jednak dla gracza jest kabel i to urządzenie myślę, że to w zupełności udowodni i pokaże, że kabel to jednak kabel, tak? Zapraszam teraz do kolejnego punktu, którym jest konfiguracja urządzenia, bo taka opcja też istnieje.
Urządzenie można konfigurować za pomocą komputera. Posiada małe takie oprogramowanie, które możecie ściągnąć z linka, który podam będzie poniżej tego filmu. A po podłączeniu widzimy od razu nasze urządzenie aktywne i urządzenie, z którym jest drugie podłączone, tak? Także tutaj za pomocą takiego prostego panelu graficznego możemy wszystkim zarządzać. Mamy nazwę urządzenia, adres M A C, program, wersję oprogramowania i tutaj jeszcze hasło. Z ciekawości jest tutaj taki Green Mode. To jest oszczędzanie energii, który zmniejsza prędkość naszego urządzenia do stu megabitów na sekundę. No w moim wypadku akurat mogę to włączyć, bo mój router i tak ma sto megabitów, więc tego gigabita i tak nie wykorzystam w pełni. Ale jak ktoś ma gigabita, to na pewno się to nie opłaca. No i drugie urządzenie e, to samo pokazuje, co, co i pierwsze, tak. No, te same opcje. Także w skrócie tak to się przedstawia. Dwa urządzenia są ze sobą połączone i gotowe są do użycia. Mamy tutaj kłódeczkę, która pokazuje, że, że między urządzeniami jest szyfrowanie, czyli ten nasz ruch sieciowy jest jeszcze dodatkowo szyfrowany. To tak ze względu bezpieczeństwa. Przycisk Add pozwala nam dodać na kolejne urządzenie, którego na przykład w jakiś sposób tam nie uda się wykryć, czy, czy w jakiś inny sposób nie chce działać. Można tutaj je też sztucznie, sztucznie dorzucić do naszego wykresu i zarządzać nim właśnie z poziomu tego oprogramowania. Proste, szybkie i przyjemne. Na pewno jeszcze do czegoś się może przydać to oprogramowanie. Jedną z ciekawych opcji takich, które jest w oprogramowaniu, z którego ja korzystam, jest możliwość wyłączenia na urządzeniu wszystkich diod. Pokażę Wam to, jak to działa. Powinniście mieć filmik, jak to bezpośrednio reaguje na urządzeniu. Dosłownie po, po kliknięciu, po chwili urządzenie gaśnie. Jest to bardzo przydatne, ponieważ w nocy, gdy jest kompletna ciemność, naprawdę te diody mogą przeszkadzać. W moim wypadku cały czas to jest wyłączone. Można to oczywiście włączyć z powrotem, tak jak teraz pokazuję. Jest to wyłączone, urządzenie działa, zapewniam Was. Diody wszystkie mogą być włączone, urządzenie wygląda, jakby nie było martwe, ale urządzenie w pełni działa. Po prostu tylko i wyłącznie diody nam się nie palą. Zarówno na jednym i na drugim urządzeniu możemy tę operację wykonać prostym klikiem. I jak dla mnie jest to bardzo, bardzo przydatna funkcja, bo jak powiedziałem, naprawdę w nocy te diody jak się świecą, to widać. A tych urządzeń czasami w domu się ma troszeczkę i po prostu mamy totalną choinkę, takie migotanie. Także na plus wielki zasługuje ta funkcja.
Testy odbędą się na dwóch grach. Pierwsza z nich, którą widzicie na ekranie, to jest oczywiście Counter-Strike Global Offensive.
Zabiję tej gry. Zabiję?
No, tutaj widać wykres ping, który, jak widać, jest no, na, na dość dobrym e, poziomie.
No średnio. No, no.
Dodam tylko, że jest to serwer wybrany automatycznie. E, gdy serwery zostały wybrane ręcznie, czyli jakieś tam polskie czy inne, to ping kształtował się na poziomie nawet trzydzieści, dwadzieścia, także było idealnie. Gra była testowana przez cały tydzień i rozgrywka pozwalała na w pełni komfortowe, bez najmniejszych lagów granie.
Poziomy gdzieś. No to jeszcze co? Co kilka żyć się dostaje no, lepszą broń.
Od razu proszę o wybaczenie ze sposobu nagrania tutaj tej rozgrywki.
To straci się ginie, tak? Od początku. Nie, no pierwszy no to broń, a na koniec trzeba z noża zabić.
Po prostu jest to kamerka postawiona obok laptopa, ale laptop, tak jak mówiłem na początku, jest już troszeczkę wiekowy i odpalenie w tle programu do nagrywania mocno by go spowolniło i ten komfort rozgrywki tutaj, te F P S-y tak zwane, by tutaj mocno poleciały w dół, co też miałoby też pewien wpływ na jakiś sposób, nie, chociaż niewielki, na ping.
Czyli No się patrzę, biegnie zabija.
Także wybaczcie za jakość, to nie jest do pokazania rozgrywki, tylko do pokazania tak w szybkim skrócie, że pingi są naprawdę bardzo dobre.
O, myślałem, że już go zabiję. Dostał sto dwadzieścia dwa ode mnie. Ale pojawił.
Mówię, cały tydzień było tutaj testowane i bez najmniejszego problemu można swobodnie, bez najmniejszych kłopotów grać.
Drużyny. Ale.
Drugą grą, w której odbyło się bardzo dużo testów, też jest bardzo popularna gra sieciowa, w której jakość połączenia jest jak najbardziej dobra, jakość połączenia jest jak najbardziej mile widziana. To jest oczywiście Liga Legend, popularny LoL. Tutaj tak samo przez cały tydzień odbywały się ostre rozgrywki na tym połączeniu za pomocą urządzenia
Nie wiadomo, kiedy się zacznie akcja. W każdej chwili może.
Fritzbox i można śmiało powiedzieć, że identycznie jak w przypadku Counter-Strike'a nie było najmniejszych zacięć, lagów, ani jakichkolwiek zawieszeń się połączenia w grze.
Chociaż jak ja już szósty level nabiję, to to będzie taka wbita, że tutaj pentakill się od razu ziści. A, bo ja mam przecież takie coś. Drż. Harama gram.
Także grało się jak, jak, jak po połączeniu kablowym, bo w sumie jest to symulowane połączenie kablowe, tak?
Sam. Malphite.
Odbywa się to po kablu, tylko po kablu elektrycznym, także w tej grze jest identycznie.
O. O, ale!
Tutaj widzicie właśnie w rogu F P S i ping z rozgrywki.
Blisko. Blisko. Dobra.
Także na takim poziomie kształtuje się średnio przeważnie w każdej rozgrywce.
To nawet nie było wojny. Ale są blisko.
Czasami jest mniej, to czasami troszeczkę więcej. Ale pozwala na w pełni komfortowe, bez najmniejszych zacięć, lagów, jakichkolwiek przycinek, swobodne granie.
Podsumowując, urządzenie warte uwagi, warte zakupu, jeżeli macie taką możliwość i pieniążki. Jedyny minus to jest niestety cena, która jest w tej chwili dość wysoka, około od trzystu pięćdziesięciu do trzystu osiemdziesięciu złotych w sklepach. No jest to dość sporo, ale ten wydatek gwarantuje Wam bardzo stabilne połączenie kablowe na naprawdę dalekich waszych pomieszczeń, pokoi, w których macie jakikolwiek komputer, na nim grać. Jest to wiele, wielokrotnie mocniejsze, stabilniejsze rozwiązanie niż połączenie Wi-Fi. Dodatkowo ja tutaj nie pokazałem, ale testowałem też to w innym miejscu niż w mieszkaniu. Testowałem to w pracy na kondygnacji dwupoziomowej z siecią, gdzie jest już gotowa ze switchem jednogigabitowym i przesył, naprawdę uwierzcie mi, jest pełny. Pełny przesył między urządzeniami, gdzie na jednym był udostępniony materiał, plik, materiał wideo o dość dużej wielkości. Pobierałem na kolejny komputer połączony właśnie przez Fritzboxy i było po prostu idealnie. Także podsumowując jeszcze raz, urządzenie warte polecenia, urządzenie praktycznie bezobsługowe, wpinamy, zapominamy. Jedyny minus to cena. No i jeszcze z tych minusów tam pokazałem troszeczkę z wtyczką. Czasami jest kłopot, bo urządzonko jest dość takie gabarytowo naokoło wtyczki. Niewygodne przy wpinaniu z jakimś innym przedłużaczem czy czymkolwiek. Urządzenie spokojnie mogłoby posiadać nalepkę, tak jak wielu producentów sobie dolepia, for gamers, dla graczy. Tutaj to urządzenie broni się samo, nie potrzebuje żadnych dopisek. Po prostu to jest jak najbardziej urządzenie dla graczy, dla graczy, którzy cenią sobie stabilność połączenia. Na Wi-Fi tego czasami niestety nie możemy uzyskać. Także stabilność, prostota obsługi to jest przewaga nad wieloma innymi sposobami łączenia sieci. Także polecam. To jest mój obowiązkowy zakup w najbliższym czasie, bo to urządzenie miałem tylko do testów, ale pozwoliło mi się to w pełni przekonać do niego i jestem przekonany, że będzie ono, jeśli już zakupię, służyć bardzo, bardzo długo i stabilnie. To chyba wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!